Hej, hej, witajcie kochane czwóreczki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na rok 2026. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam można zarezerwować sobie sesję indywidualną. Jeżeli nie wiecie jak, to odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Jest też dodatkowo podany link pod filmem do kalendarza. Tam bezpośrednio możecie się zapisać na sesję. A gdybyście nie mogli sobie poradzić, to po prostu wyślijcie SMS-a i wtedy wspólnie ustalimy termin sesji indywidualnej. Drogie czwóreczki, ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to buduje mój kanał i żeby wzrastały te algorytmy, to proszę o Waszą aktywność. No dobrze, nie będę gadała, lecimy z koksem, zobaczmy co u czwórki. Czwórka. Będziecie jako czwórka w wibracji 5, bo 2026 po zsumowaniu wszystkich cyfr to jest 10 i odrzucamy 0, to mamy jedynkę. 4 plus 1 to jest 5. Będziecie w wibracji piątki, ale oczywiście na pewno będzie też wibracja czwórki. Zobaczmy w finansach, co się będzie u Was działo. Finanse, finanse dla czwórki. Finanse. Finanse dla czwórki na rok 2026. Kochani, tutaj jest odejście lub powrót do czegoś, do kogoś. Może tu była jakaś oferta, zaniedbałyście i wracacie do tej oferty, tak? Bo też tutaj obawiacie się o wasze oszczędności. Jeżeli robicie lub macie w planie jakieś remonty, to ostrożnie z wydatkami, bo może być tak, że możecie się przeliczyć, tak? I tutaj z tego powodu może być rozczarowanie. <clears throat> Dociągniemy karty oczywiście, nie zostawię Was z takimi energiami, co tutaj, jak ten problem rozwiązać. No będziecie główkować tutaj, ale pamiętajcie, że tu trzy kielichy się wylały, ale dwa stoją. No są jakieś straty, no być może właśnie przez odejście, nie wiem, może ktoś odszedł. Ktoś odszedł z waszej firmy lub ktoś młody naraził was na straty, tak? No i tutaj trzeba się wykaraskać, jeśli chodzi o firmę, czy nawet rodzinę, tak? Tutaj tak jakby to poszło po dwóch stronach, ale słuchajcie, no Nie ma rzeczy niemożliwych. Jest rydwan, czyli pójście do przodu, czyli tutaj coś Was pobudzi do działania. Trzasnęło, no trzasnęło i to grubo. No jest ewidentnie oszustwo, ewidentnie jakaś manipulacja, może też kradzież. Aczkolwiek czasem diabeł mówi o tym, że to wszystko się wyda. Może tutaj kogoś, jakiegoś złodziejaszka złapiecie, bo to się wyda, tak? I wszystko wróci do stabilizacji, moi kochani. No trochę taki trudny ten horoskop jest, no ale dla niektórych prawdziwy. Jeżeli z Wami nie rezonuje, to oczywiście zostawiamy, tak? Bierzcie to, co z Wami rezonuje. Może być tak, że Wy się możecie czuć oszukane i odejdziecie, bo po prostu stwierdzicie, że szef Was oszukuje, tak? I że tak dalej się nie da, że nie da się i będziecie szukać miejsca, być może właśnie za granicą, żeby wszystko porzucić, żeby wszystko, ta wieża nie musi być czymś złym. Ta wieża może mówić o tym, że tu zostałyście oszukane i stwierdzacie, pieprzę to, zostawiam to, wyjeżdżam za granicę. I wtedy tutaj diabeł też może mówić o takiej manipulacji, bo zrobiliście to na przykład w ukryciu, ale jednocześnie diabeł może mówić o stabilizacji finansowej. Na początku może nie będzie łatwa, ale odnajdziecie się w tym wszystkim. No i tutaj jest praca z pasją też. Karty podpowiadają, żeby robić to, co kochacie, tak? I w tym się wszystkim odnajdziecie. Więc tu nawet możecie mieć dwa źródła dochodu lub w dwóch miejscach pracować, no i należy działać. Także spełnienie będzie. Dokonać wyboru, czyli tutaj będzie właśnie może dokonanie tego wyboru, że żeby porzucić, ta wieża może mówić o tym, żeby porzucić to, gdzie nie jesteście, nie czujecie się spełnione i pozostawić to po prostu, że to już najwyższy czas. No okej, moje drogie, zobaczymy teraz, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla czwóreczki na rok 2026. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla czwóreczki na rok 2026. Karty mi lecą, ale za dużo tutaj spadło. I już sprawdzamy, co tutaj w tych uczuciach się będzie działo. Uczucia, miłość, relacje dla czwórki. No kochani, macie słońce. Zrzucenie maski, być może ktoś ujawni te swoje uczucia.
Koło fortuny, moi drodzy, czyli tutaj no i spełnienie. I ja więcej kart nie wyciągam, moi drodzy. Tu jest spełnienie marzeń. No mega, mega energie, moi drodzy. Więc bardzo fajne energie na poziomie uczuć, na poziomie relacji, rodziny. Tu Wam się to będzie spełniać. Więc los się odwróci, tak jakby zakręci tym kołem, że Wy w końcu zostaniecie docenione i będziecie szczęśliwe, spełnione. No więc bardzo, też to słońce może mówić o uzdrowieniu swojego wewnętrznego dziecka, tak? Czyli jeżeli Wy się pozbędziecie swoich starych traum, traum z poprzednich związków, traum z dzieciństwa i tak jakby zrzucicie to z siebie, że już Wam może nawet nie będzie zależało na jakiejś relacji, a tu los zakręci tak, że i tak będziecie spełnione. Możecie być spełnione też same ze sobą. No ale zobaczymy, co tutaj nam pokażą karty Lenormand. Karty Lenormand dla czwórki na miesiąc lub w wibracji 4, tak? Bo możecie, trójki mogą być w wibracjach czwórki. Zobaczymy, co tutaj nam karty Lenormand pokażą na rok 2026. Już sprawdzamy. Coś, co wewnątrz, słuchajcie, no czyli tutaj jeśli chodzi o uczucia, marzenia, no to myślę, że tutaj będzie takie spełnienie tych marzeń. Ten amor tutaj Was dotknie. No i słuchajcie, rodzinny dom, założenie rodziny być może, więc piękne karty, piękne karty, słuchajcie, więc może ta wieża spowoduje, że Wy się przeprowadzicie, zmienicie po prostu w ogóle otoczenie, zmienicie miejsce pracy. Nie będzie to takie łatwe na początku, takie radykalne, drastyczne zmiany, ale głęboka transformacja. No i zobaczcie, na poziomie uczuć, no tutaj mega, mega super energię, więc no super. Coś stabilnego, tak? Bo to rodzina, dom, pięknie. Aha, nie powiedziałam, na co macie. Zwróćcie uwagę na krążenie, na serduszko, na sen. Zwróćcie uwagę też na sprawy kobiece, drogie panie, na swoje ciało. I też dbajcie o to ciało jako świątynię. Dbajcie też o to, żeby ta dusza, to wewnętrzne dziecko dobrze się czuło w tym waszym ciele, tak? Czyli tutaj no, zadbajcie o kondycję swojego ciała. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady. Karty rady dla czwóreczki na rok 2026.
Miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Też właśnie ta samoakceptacja, czyli zaakceptuj siebie, jak wyglądasz, zaakceptuj swoje ciało, zaakceptuj i podziękuj za to, co masz, że na przykład nie jesteś uwięziony w ciele, że nie jesteś kaleką i tak dalej. Bo czasem nie doceniamy tego, co tak naprawdę mamy i tu o to chodzi, żeby właśnie docenić to, przytulić, zadbać o to ciało. I druga karta rady, bądź otwarty na to, co nowe. Czyli tutaj widzicie, trzeba się otworzyć na te zmiany. One na początku nie będą łatwe, ale jak otworzysz to swoje serducho, to zobaczysz, że te zmiany były konieczne. Drogie czwóreczki, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam szczęśliwego, udanego nowego roku. Życzę Wam dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie wymarzycie. Dużo miłości, pieniędzy, zdrowia i przytulam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki, pa pa, do następnego razu.